Cześć Michałek.
People, hej.
Zamknij pizdę.
Powiedzmy sobie szczerze, przyszedłem tu tylko dlatego, żeby móc pocałować Montanę w dupę.
Czy brać różowy na przykład?
Taki?
E, e.
No, tak, najlepiej.
Potato? Hał jak git, hał hała jak źle.
Hał.
No i kurwa git.
Jaki pewny hał.
No to lecimy. Wybronić kumpli.
Mam.
Aha, plecami do mnie w ogóle.
O co chodzi?
Nogi szeroko. Zamaskowani w tym miejscu w ogóle.
Yy...
Panie szefie!
Co?
Policyjna ciężka kamizelka kuloodporna, police baton, police taser, police kombat, zegarek taktyczny, telefon, knife, pistol, ammo, kajdanki policyjne, flashlight, G P S, policyjny zestaw do nurkowania, oznakowana gotówka, narzędzia naprawcze w ogóle, policyjna kamizelka kuloodporna, druga w ogóle.
Mati, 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 Mati!
E?
To nasi.
Jak to nasi w ogóle?
Pod przykrywką.
Jaką?
Chodź.
Może mnie ktoś odkuć?
No właśnie.
Janeczek, chodź ze mną.
A teraz idę na papierosa, o.
Drzwi wejściowe na komendę były otwarte.
Zamykam cele.
Coś na radiu, nie?
Dobra.
Potrzebował wsparcia.
Pizdę sobie to radio wsadź.
Czyli w sumie jaki jest najgorszy wyrok, jaki mi grozi teraz?
Śmierć.
O kurwa.
dwa tysiące pięćset miesięcy, tak? Jeżeli dobrze pamiętam.
Trzy minuty.
Bo ja bym chciał tylko trzy.
No sądzę, że trzy w jedną, trzy w drugą. To sześć.
No dobra, no bo jednak wiesz, to bardzo ważna rzecz jest dla nas. Pieniądze.
Powodzenia, potato. Hała.
Hello there.
Dziękuję wszystkim. Teraz czas na salwę. Jeżeli ktoś ma przy sobie broń, proszę wyciągnąć, odbezpieczyć, przycelować ku niebu. No i pal.
Przepraszam.
Sorry.
Dziękuję.
Kurwa, ja tam O chuj, ale...
Widzisz, co się tam dzieje? na spokojnie, na spokojnie.
Ała, moje uszy, kurwa.
Ale no! Patrz, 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 patrz.
To powodzenia.
Za sześć sztuk materiału.
Trzymaj się, Montuś.
Za dziewięć sztuk materiałów.
Powtórz, Janek, proszę.
To jest ile?
dwa tysiące trzysta dziesięć miesięcy i trzysta dwadzieścia tysięcy dolarów. No bo w sumie posiadanie broni klasa czwarta wybuchowa, sztuk dziewięć.
Ty teraz dziewięć pomnożyłeś?
No.
To ja też wątpię.
Ty, znalazłem samochód, dostarczyłem go na miejsce i kurwa nie mam... Co, jak mam dać ten pojazd?
Um, um, Formuła jeden! Lubię tą formułę!
A, Formuła jeden! Dobra! Dzięki!
No.
Na razie! Dobra.
Ja pierdolę, kurwa kasztan.
Dzwonię.
Halo?
Dzień dobry, pani chłopak się okazał debilem i teraz jest zawiązany w ogóle przy drzewie. I za chwilę go zastrzelimy w ogóle.
Co pan mówi w tym momencie?
Naprawdę.
Kim pan jest?
Gangsterem.
Kim pan jest?
Jestem gangsterem.
Y, co zrobił mój chłopak?
No jest debilem w ogóle, bo przyjechał na miejsce, gdzie nie powinien być i słyszał na Burger Shocie o informacji, o której nie mógł słyszeć, no i go zaszczelimy teraz w ogóle. Proszę nie dzwonić na policję, do widzenia.
Kurwa, ja to mam talent do zmieniania głosów, co?
Pięknie, przepięknie. Pięknie.
Z policji, jebać policję, kurwa.
Zamiast kurwa nogi, zamknij pizdę! Zamiast kurwa nogi to ci łeb utnę. Niech ci kurwa to czegoś nauczy.
Nie, nie odpalaj, proszę! Nie! Proszę, nie! Aaaa, kurwa! Aaaa! Ała! Aaaa, kurwa! Moja noga! Aaaa! Proszę! Aaaa!
Oh, fuck.
Pierwsze kurwa i ostatnie ostrzeżenie.
Oj kurwa.
Trzeba go wypierdolić pod szpitalem, bo zemdlał. Chyba. Pobudka.
Jedź, jedź pod szpital. Dawaj, łajcik. Nie ma co. Ale kurwa, jestem cały ukrwi, we krwi upierdolony.
Masz szczęście, że on jest kurwa nieprzytomny, kurwa.
No jest nieprzytomny, dlatego mówię łajcik.
Le lepiej kurwa nie ma co, bo nie daj Boże się zaraz kurwa ocknie i będzie chujnia, więc...
No co ty kurwa?
Bez ksywek jeszcze.
No ale widzę, że jest nieprzytomny chyba, nie?
Dobrze, Kinzo, rozumiem.
No kurwa, Kinzo Kozato. Dziewczyna Aisha Mur. Siostra Asami Kozato. Bracia Kazuo Misawa. No Meldunek?
Za meldunek?
No tu w apartamentowcu na czwartym piętrze, piąte mieszkanie.
A kto mu nogę obciął?
Ehm, Giorgio Lani.
Kto tam jeszcze z nami był?
Spodinowa na. Dobra, jedź i ja go wykopię, dobra.
Mam pewną bułkę! Potrzebuję parówy!
You shall no pass.
O!
Przepraszam, ja już biorę koleżankę. Ała, ała, ała.
Ostrożnie.
Chyba śliskie te kamienie.
Amator.
No, no, no to...
Staj, staj! Co jest kurwa?
Na glebę, na glebę, policja! Kurwy, synie, na glebę się kładziesz.
Dobra, nie wyciągam telefonu, pa ja wyciągam telefon, jest tako. U, u, u. Ziomek! Nie, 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 nie. Jak ja mam G P S-a zaznaczyć? Dobra, chuj, jadę. Jestem w stanie tego sprawić, ty spróbuj.
A jak mam to sprawdzić?
No zadzwoń do niego, niech wyśle G P S-a.
Aha.
No jebać! Dawaj, jeszcze ja wyciągnę, jeszcze ja wyciągnę. Kurwo! Ugh. Patera. Zara mnie pojebie, zara mnie pojebie.